Siemanko wszystkim, witam ponownie przy tym samym pięknym, <clears throat> pięknym systemie. Kurwa, butla mi upadła i się zgięło. Shit. Obiecałem, że będzie kowbojka? Obiecałem. Będzie, będzie. W mniejszym czy większym stopniu na pewno coś będzie. To, co teraz wam pokażę, wydaje się trochę głupie, ale działa. Przynajmniej w moim przypadku to działa. Po prostu trzeba to robić z głową i tyle. Mianowicie mamy wilgoć w systemie. System jest na waku. Jest pół bara. Wcześniej było minus pół bara, teraz mamy. Wcześniej było minus 1 bar. Ok? Dlaczego mamy teraz minus pół? Mamy taką sytuację. Mamy azot, mamy pompę, mamy manometry i mamy system. I teraz tak. Żeby pozbyć się całkowicie wilgoci systemu, to już przerabiałem ten temat wcześniej. Trzeba zrobić taki myk. Jeżeli powiedzmy wakujemy system 3 dni, 4 dni, albo chcemy szybciej się pozbyć wilgoci po prostu, która zalega gdzieś tam w rurach, robimy coś takiego. Podłączamy azot z jednej strony na jakąkolwiek rurę. Najlepiej na tą cieniutką, czyli na wysokie ciśnienie. Czyli tak, z pompy do systemu bezpośrednio, przepraszam, z butli bezpośrednio do systemu. Drugi zawór, ten wężyk, idzie do manometru i z manometru, czyli z systemu, zasysa nam pompa. A dlaczego tak? Już wam tłumaczę. Bo wtedy nam azot przechodzi, dlatego się nabija system na przykład azotem, a nie nabija się go powietrzem. Wtedy azot nam przechodzi przez system, zbiera nam tu całą wilgoć i wędruje to wszystko do pompy. Ok? To jest właśnie taki myk. Na tym to polega. I tutaj ja tutaj dodawałem wcześniej ciśnienie, to nie wiem, ile tutaj może być dodam sobie, może jakieś pół bara? Czekajcie, muszę trochę podnieść. Czekajcie, zobaczę, bo butla mi się przewróciła i teraz nie wiem, czy to leci coś, czy nie. Nie musi też... Nie, to tak nie może być, panie, co pan? To odkręcamy. Odkręcamy, aby ten azot sobie wędrował. Aby, pamiętajcie, nie wolno tutaj jakoś Nie wolno dawać nie wiadomo ile, bo nam rozsadzi pompę, nie? Czyli tak po paluszku możecie sobie sprawdzić, że jest powiedzmy pół bara albo coś takiego, ok? I teraz tak. Azot wchodzi, przechodzi przez cały system, wraca do pompy. Ja już to robiłem parę razy. Ustawiam bardzo niskie ciśnienie z regulatora na tym regulatorze, bo jak damy na przykład 4 bary, jak dmuchniemy, to po pierwsze może nam rozwalić pompę, po drugie na pewno nam wydmucha cały olej z pompy, no i po prostu popsujemy sobie pompę. Wcześniej, zanim to zrobiłem, tutaj nic nie było, żadnego takiego właśnie, żadnej wilgoci, nic. Teraz nam pokazuje, że wilgoć jest w systemie. I nam to ładnie wszystko wyciąga. Dymi się jak z wędzarni. Taka mała wędzarnia nasza. No. No i taki myk, czyli możemy z jednej strony dobić, nawet ostatnio taki miałem problem, nie mogliśmy po prostu też wyciągnąć wilgoci systemu, podłączyłem pompę, podłączyłem z drugiej strony, z jednej strony właśnie azot, nie wiem, może 10-15 minut, system około 50 metrów, rury, przekrój rur 3 ósme i 7 ósmych i po 15 minutach jeszcze wakowało, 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 jak odłączyłem butlę z azotem, powakowało jeszcze może z 15 minut i już wziernik był zielony, a nie żółty. Czyli to działa. Głupie, ale działa. A jak to się głupie działa, to już nie jest głupie. Tak. No, można to stosować, ale trzeba to robić z głową, żeby nic nie uszkodzić. I będzie wszystko cacy. Ja to stosuję. Nie zawsze, raz na jakiś czas. Jak widzę, że na przykład nie mogę osiągnąć jakiejś swojej wartości, czyli 2,5 tora na vacuum gauge'u albo mniej, to wtedy robię coś takiego. Proste, proste. Nie, no, wiecie, to też przy dużych systemach można stosować, nie? Tam dmuchnąć takim, no to mówię, to ma tylko pyrkać, ten azot ma iść w minimalnych ilościach, on nie ma być pompowany tam, wiecie, bo tak naprawdę jak się robi porządny vacuum, to powinno się zrzucić ciśnienie z tych powiedzmy 20-30 barów, zrobić tam 15 minut waka, czy tam pół godziny, później znowu dobić jeden bar i znowu to samo. Moim zdaniem to jest bardziej skuteczne, bardziej efektowne. No i to robi robotę. Okay. No i tyle. Dobra, to ja już sobie zakręcę, bo po co to już ma tam... To już nie potrzeba. To już tam trochę tego gazu poszło do środka. Czy to odkręcę, żeby nie tracić tego waka.
Tak myślę, jak to dzisiaj potrzymam parę godzin, to spokojnie to wszystko wyciągnie. Bez większych problemów. Teraz otworzymy to. O, tu już jest też elegancko. No i to nam tylko pokazuje, że była wilgoć w systemie. Warto to zrobić, no. Tylko z głową, pamiętajcie. Z głową. Żeby czegoś nie popsuć. Jak nie wiecie, jak to zrobić, zapytajcie się kogoś. Brata, siostry. Jak chcecie zrobić chłodnictwo albo w ogóle klimę, F-gazy możecie znaleźć w chipsach. Albo u Chińczyka na bazarze. Też będzie. No, żarty żartami. Trzeba wracać do roboty. Jakąś książkę poczytać, bo co tu robić? To się będzie wakowało tyle czasu. Pogarniam ten burdel. Dobra, no to co, miłego dnia. Trzymajcie się, do następnego. No, proszę bardzo. No to cześć.